Witam Państwa we wtorek piętnastego września. Wczoraj mieliśmy poniedziałek, więc tradycyjnie na rynkach niewiele się działo, z lekkim ukierunkowaniem w stronę ryzykownych aktywów. Dzisiaj, jeżeli sobie spojrzymy na kalendarz makroekonomiczny, tych danych jest trochę więcej, natomiast te dane raczej nie wpłyną na zmienność na, na rynkach finansowych. Natomiast jeżeli chodzi o wczorajszy dzień, wczoraj pojawił się komentarz głównego ekonomisty Europejskiego Banku Centralnego Lane'a, który stwierdził, że jest możliwość jeszcze obniżek stóp procentowych w strefie euro i co ciekawe, euro wczoraj delikatnie się umocniło. Natomiast oczywiście w tym tygodniu najważniejszym wydarzeniem dla rynków jest decyzja Rezerwy Federalnej, czego się spodziewać. Spoglądając na ostatni raport Goldman Sachsa, Goldman zakłada, że wzrośnie P K B w Stanach Zjednoczonych w trzecim kwartale do trzydziestu pięciu procent w ujęciu zanualizowanym. I tutaj analitycy zakładają, że F E D zmodyfikuje swój komunikat na posiedzeniu, aby uznać nowe podejście zastępujące obecne odniesione do symetrycznego celu inflacyjnego w wysokości dwóch procent, oczywiście z twierdzeniem inflacji, która średnio wynosi dwa procent. Jeżeli chodzi o prognozy gospodarcze, prawdopodobnie też wskaże na znaczącą poprawę perspektywy wzrostu gospodarczego i bezrobocia, a jednak właśnie ta mediana projekcji nadal będzie wskazywać na inflację nieco poniżej dwóch procent i ta inflacja może, może się nawet utrzymywać poniżej właśnie celu inflacyjnego Fedu do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, więc prawdopodobnie jeszcze przez najbliższe trzy lata F E D nie zdecyduje się na podwyżkę stóp procentowych. No i tutaj Goldman również spodziewa się, że ostatecznie komitet przyjmie forward guidance oparty na wynikach i to właśnie zdecydowanie opóźni podwyższenie stóp procentowych i właśnie takim kluczowym czynnikiem będzie właśnie niższa inflacja poniżej dwóch procent. Więc no jutro prawdopodobnie na indeksie dolara pojawi się większa zmienność, prawdopodobnie też na indeksach zobaczymy większe ruchy. Natomiast jeżeli chodzi o część techniczną na indeksie dolara, w ostatnich dniach głównie obserwujemy tendencję spadkową. Ja w poprzednim tygodniu zwracałem uwagę na kluczowy poziom powyżej dziewięćdziesiąt trzy czterdzieści. To jest, ten poziom wziął się z przetestowania konsolidacji na szczycie po ostatnich silniejszych wzrostach. No i widać ewidentnie, że jak na razie ten poziom jest cały czas broniony. Wczoraj mieliśmy taką tendencję cały czas opadającego indeksu dolara. Głównie wydaje mi się, że ze względu na dość ograniczoną zmienność. Kluczowa dzisiaj może być taka mniejsza konsolidacja z sesji azjatyckiej, więc warto zwracać uwagę na, ten, na tą strefę. Zazwyczaj jeżeli nawet te mniejsze konsolidacje są bronione, to może być zapowiedzią kontynuacji ruchu spadkowego. A jeżeli chodzi o takie potencjalne targety, pierwszy może być poziom w okolicy dziewięćdziesiąt dwa siedemdziesiąt dwa, niżej okolice dziewięćdziesiąt dwa czterdzieści siedem.
Z kolei jeżeli chodzi o euro-dolara, tak jak wspomniałem wczoraj, głównie zaobserwowaliśmy silniejszy ruch wzrostowy, natomiast trzeba pamiętać, że te wzrosty nie były jeszcze aż tak silne i po tej dość takiej mieszanej reakcji po konferencji Europejskiego Banku Centralnego ja również zwracałem uwagę na to, że jeżeli ta wcześniejsza, mniejsza konsolidacja będzie broniona dodatkowo, jeżeli kolejne konsolidacje będą się tworzyły coraz wyżej, no to być może znajdziemy się w okolicy tych wcześniejszych lokalnych szczytów. Tak jak miało miejsce to w tej części wykresu, z tym, że to jest odwrócenie, też mieliśmy taką formację V i w dalszej części, w kolejnych dniach tutaj cena cały czas opadała, więc to jest, wydaje mi się, powtórzenie tego zachowania ceny. Więc jak na razie krótkoterminowo warto zwracać uwagę na właśnie na wcześniejsze konsolidacje, dzisiaj na przykład na poziom w okolicy jeden osiemnaście siedemdziesiąt. Jeżeli chodzi o funta brytyjskiego, funt brytyjski w poprzednim tygodniu wyraźnie tracił na wartości, więc wczoraj wydaje mi się, że to było takie typowe, klasyczne odreagowanie po bardzo silnym ruchu spadkowym. Ja jeszcze w poprzednim tygodniu zakładałem na potencjalną reakcję spadkową z okolicy poziomu jeden dwadzieścia dziewięć trzydzieści dwa. Tutaj zabrakło, wydaje mi się, kilkunastu pipsów, po czym nastąpiła większa reakcja spadkowa. Jak na razie funt brytyjski jest krótkoterminowo na wsparciu w okolicy strefy jeden dwadzieścia osiem trzydzieści a jeden dwadzieścia osiem jedenaście, więc warto zwracać uwagę na tą strefę, ponieważ wydaje mi się, że po takim negatywnym sentymencie, jeżeli chociażby pojawi się jeden pozytywny impuls dla funta, oczywiście związany z Brexitem, to ze względu na te dość duże spadki może pojawić się dość spory ruch paraboliczny. Natomiast jak na razie oczywiście nie wiemy kiedy i czy w ogóle się pojawi taki news, natomiast na taką ewentualność zawsze powinniśmy być gotowi. Jeżeli chodzi o U S D C A D, tutaj już mamy trzeci, czwarty dzień w sumie, gdzie cena, cena cały czas konsoliduje się w range'u pomiędzy poziomami jeden trzydzieści jeden osiemnaście a jeden trzydzieści dwa, więc tutaj moje podejście będzie neutralne, tak długo jak indeksy w Stanach Zjednoczonych będą się konsolidowały. No i a propos indeksów amerykańskich na S and P pięćset, wczoraj głównie mieliśmy tendencję wzrostową. Jeszcze w piątek mieliśmy do czynienia z fałszywym naruszeniem wcześniejszego lokalnego dołka. No i po tym naruszeniu jak na razie obserwujemy silniejsze ruchy wzrostowe. Dzisiaj krótkoterminowo na pewno bym zwracał uwagę na dzienne dołki poniżej poziomu trzech tysięcy trzystu siedemdziesięciu czterech punktów. Natomiast przy ewentualnej korekcie kolejne ewentualne poziomy w okolicy trzech tysięcy trzystu sześćdziesięciu punktów i niższy poziom trzy tysiące trzysta trzydzieści cztery punkty. Z kolei jeżeli chodzi o Nasdaqa, ja w poprzednim tygodniu również zwracałem uwagę na potencjalne odbicie na właśnie tym indeksie technologicznym. Natomiast jeszcze w piątek mieliśmy zejście w okolice dziesięć tysięcy dziewięćset trzydziestu punktów. To były wcześniejsze lokalne dołki, więc jak na razie moim zdaniem pozytywne jest to, że na indeksach amerykańskich obserwujemy jak na razie stabilizację, więc warto zwracać uwagę na wszelkiego rodzaju ostatnie dołki, ponieważ na przykład jeżeli wczorajsze dołki będą bronione, cena będzie się utrzymywała powyżej tej strefy, no to wydaje mi się, że byłaby szansa na kontynuację ruchu wzrostowego. Z kolei jeżeli chodzi o niemieckiego DAXa, niemiecki DAX wczoraj fałszywie naruszył wcześniejsze lokalne szczyty. No i jak na razie tutaj też obserwujemy tendencję większej konsolidacji. Dzisiaj na pewno bym zwracał uwagę na przedwczorajsze, jeszcze piątkowe lokalne dołki poniżej poziomu trzynastu tysięcy stu jedenastu punktów, a jak na razie wydaje mi się, że jesteśmy w takim bardzo neutralnym położeniu. Z kolei jeżeli chodzi o dolar jena, wczoraj na dolar jenie pojawił się silniejszy ruch spadkowy w okolice pierwszego lokalnego dołka poniżej sto pięć sześćdziesiąt. No i jak na razie wydaje mi się, że warto zwracać uwagę właśnie na ten dołek poniżej tego poziomu. Jeżeli tutaj cena się ustabilizuje, to być może dojdzie do silniejszego ruchu wzrostowego. Natomiast też trzeba zwracać uwagę właśnie na dolar jena, ponieważ jeżeli tu się pojawi większa zmienność jednokierunkowa w kierunku południowym, to, to też może się przełożyć na spadki na indeksach amerykańskich. Jeżeli chodzi o rynek złota, poprzedni tydzień to tak naprawdę cały czas tworzyła się większa konsolidacja. Z interwału H cztery lepiej widać dokładnie to, co się dzieje. Cena jest, cena cały czas stabilizuje się, więc wydaje mi się, że gdyby pojawił się silniejszy ruch osłabiający amerykańskiego dolara, to mogłoby doprowadzić do silniejszego spajku na złocie. No i też takim właśnie czynnikiem zapalnym może być kolejne ogłoszenie w Kongresie Stanów Zjednoczonych pakietu pomocowego. Natomiast jak na razie tutaj nie ma żadnych informacji, ale też trzeba pamiętać o tym, że właśnie, właśnie ten czynnik może być czynnikiem zapalnym. Z kolei jeżeli chodzi o ropę, ropa też utknęła, natomiast w ostatnich dniach zobaczyliśmy bardzo precyzyjne, w piątek na przykład bardzo precyzyjne odbicie z poziomu, o którym wspominałem. To był poziom trzydzieści sześć pięćdziesiąt siedem. No jak na razie cena tutaj dalej pozostaje dość taka ściśnięta. No i też wydaje mi się, że patrząc na rynek ropy warto zwracać uwagę może po części na ilość zachorowań, ponieważ w ostatnich dniach trochę wzrosła. W Wielkiej Brytanii zaczęto, zaczęto wprowadzać coraz większe obostrzenia, więc tutaj wydaje mi się, że w tym kontekście warto zwracać uwagę na rynek ropy. Więc tyle z mojej strony. Życzę udanego dnia i do usłyszenia do jutra.